Witam serdecznie wszystkie zodiakalne koziorożce i zapraszam Was na horoskop na miesiąc wrzesień. Sprawy zawodowe najpierw. Mamy tutaj pazia mieczy i rycerza pucharów. Coś dobrego Wam niosą, jakieś nowe informacje, ale równocześnie bardzo dużo ruchu, możliwości poszukania czegoś nowego, możliwości, do, że takie możliwości, że otrzymacie wiadomość od swoich znajomych, bliskich, albo też natkniecie się na nią w internecie zupełnie niespodziewanie. Coś dobrego, coś, co może Wam się przydać i pomóc Wam w pos- iść w górę, jeżeli chodzi o temat kariery, no i oczywiście tutaj rozwoju zawodowo, zawodowego, osobistego też. A więc dobre wiadomości, nowe okazje. Jeżeli szukasz pracy, to jest to bardzo dobry miesiąc dla Ciebie na szukanie jej. Jeżeli chcesz awansu, to jest odpowiedni czas na to, żebyś porozmawiał o tym ze swoim obecnym szefem. Znajdź nowe możliwości, otwórz się na nowe. Ten paź mieczy robi trochę zamieszanie. To jest taki mały, kromny dzieciak, który wszędzie wejdzie, wszystko zobaczy, no i czasem coś na siebie ściągnie, tak? Ale w połączeniu z rycerzem pucharów będzie to takie pozytywne ściągnięcie. Tak więc nie bój się, drogi koziorożcu, ruszaj do przodu. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, mamy tutaj księżyc i mamy tutaj cesarzową, a więc może to być jakieś dogadywanie się z bankiem odnośnie kredytu, odnośnie może rat kredytu, odnośnie umorzenia jakichś ewentualnych problemów, długów, jeżeli są, albo po prostu jest to tutaj wniosek o pożyczkę, który z jakiegoś tam powodu jest Wam, która z jakiegoś powodu jest Wam potrzebna. Ogólnie sprawy finansowe mają się dobrze, cesarzowa ich pilnuje, żeby to nie wymknęło się spod kontroli. Tak więc u tych, którzy mają jakby spokój, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju pożyczki i długi, to ta, ta sytuacja jest stabilna i ma szansę, tutaj mają szansę pieniądze przypłynąć. U tych, którzy akurat borykają się z jakimiś tematami finansowymi i potrzebują tutaj aprobaty banku, jak najbardziej ją otrzymają, otrzymają pomoc i sprawa pożyczkowa, czy jakaś tutaj, no przede wszystkim pożyczkowa, tak, bo o pieniądzach rozmawiamy i o bankach, więc tutaj zostanie sprawnie, zostanie bardzo dobrze rozpatrzona. A jest jeszcze taka możliwość, że jeżeli ktoś z Was szuka pracy w takim dziale ekonomicznym, to jak najbardziej może ją otrzymać w tym miesiącu.
Temat zdrowia. Mamy tutaj wisielca, który pokazuje, że trochę wszystko stawia, stawiacie na, mm, do góry nogami. Być może tutaj też u niektórych osób będą zawroty głowy, jakiś problem z błędnikiem. Może tutaj być równo, również, zwłaszcza w połączeniu z tą kartą dziesiątki buław, bardzo duże, bardzo duże zmęczenie i taka trochę nieobecność myślowa w tu i teraz. Może to dotyczyć również takich sytuacji um, trudnych, jeżeli chodzi o nadmiar obowiązków, tak? Brak czasu dla siebie. Ale to nie u wszystkich. Wisielec wiele razy oznacza medytację, spokój, wyciszenie, takie bardziej skierowanie uwagi do środka samego siebie, poznawanie siebie i wyciszenie, przyjmowanie wszystkiego ze spokojem. Na zasadzie dobrze, zastanowię się za chwilę. Dobrze, zostawię to na jutrzejszy dzień. Nie ma tutaj takich energii szaleństwa, stresu wielkiego i energii lęku. Na dole mamy Króla Mieczy, który pokazuje, że tutaj możliwe będą, niektórzy będą musieli poddać się jakiemuś zabiegowi planowanemu, a może jest, jest to tutaj, są to tylko tutaj jakieś szczepienia dla kogoś z bliskiej rodziny, w których będziecie musieli z takich czy innych powodów uczestniczyć, jakieś małe zabiegi, jakieś tutaj ewentualnie no, sytuacje takie zabiegowe w szpitalach. To jednak tylko u niektórych, niektórych koziorożców. Ogólnie stan zdrowia nie przedstawia tutaj powodu do lęku, do obaw, ale trochę ta dziesiątka buław pokazuje, żebyście nie brali na swoje ramiona zbyt wiele. Uczucia w, u koziorożców, które są w związku. Mamy Herkulesa, który pokazuje, że będą jakieś mocne tematy do, do omówienia, do rozpatrzenia między Wami, więc tutaj troszeczkę kłótni i dyskusji takich dosyć ciętych nie zabraknie. Będą, te rozmowy, rozmów będzie dużo i po nich niektórzy z Was mogą czuć się bardzo tak osamotnieni w, w tym działaniu. Jakby możecie poczuć, że Wasz partner czy partnerka nie uczestniczy w tym, odsunęła się, nie podziela Waszego zdania. Jednak trójka denarów pokazuje, że może to być tylko taki miesiąc bardzo trudny, jeżeli chodzi o te rozmowy między Wami, a później wszystko się ułoży, dojdziecie do porozumienia i wszystko będzie będzie znowu dobrze i pod kontrolą. Tak więc nie przejmujcie się, jeżeli nie możecie się dogadać ze swoim partnerem czy partnerką. Nie przejmujcie się, jeżeli będą się pojawiały jakieś nowe problemy do rozpatrzenia, bo z pewnością sobie z nimi poradzicie. Tak jak ten Herkules, jak nie mieczem, to ogniem, ale dał sobie rady i problemom łeb ukręcił. Tak samo i u Was będzie. I uczucia u osób samotnych. Koziorożce samotne, na, przed Wami pojawi się osoba z przeszłości. Ktoś tutaj się będzie próbował od nowa wkleić w Wasze łaski, wejść w Wasze życie, wejść na Waszą drogę życiową. Proszę uważać, bo przy tym jest tutaj diabeł, pokazuje, że będzie to dosyć takie męczące, dosyć tutaj obleża, będzie Was oblegał, będzie Was tutaj krążył wokół Was ten ukochany czy ukochana z przeszłości i nasi-, nasili się to jego żądanie, żeby wrócić, żeby stworzyć jeszcze raz wszystko od nowa. Ponieważ na dole mamy kartę siły, która pokazuje, że ten związek był dla Was bardzo silny, mocny emocjonalnie. Uważajcie, dlatego że z jednej strony pokazuje szansę na, pow-, na powrót tego ukochanego i szansę na stworzenie, taką nadzieję na stworzenie nowego związku, ale połączenie diabła z siłą to z osobą, która już odeszła z waszego życia, to nie napawa aż takim optymizmem. Pokazuje raczej, że znowu może dojść do takich silnych, ciężkich sytuacji między wami, których po prostu nie da się uniknąć, bo ta osoba wcale niekoniecznie się zmieniła. Sprawdźcie, dajcie może trochę czasu, jeżeli rzeczywiście będziecie tego bardzo potrzebować, ale równocześnie miejcie oczy i uszy otwarte, bo mogą być z tego kłopoty.